Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj będę odpowiadał dalej na to samo pytanie, na które już odpowiadałem w jednym z poprzednich programów o kardynale Rysiu. Dlaczego arcybiskup Ryś został kardynałem? Bo no to zaskoczenie, złamanie wszelkich reguł. Mówiłem o tym jeszcze wcześniej. Arcybiskup Ryś został kardynałem za swoje zasługi, za swoje zasługi dla protestantyzmu, za swoje zasługi dla zielonoświątkowców, za swoje zasługi dla islamu, za swoje zasługi w wypaczaniu myśli Jana Pawła drugiego. I w tym programie będę mówił o jego zasługach dla islamu i zasługach w wypaczaniu myśli Jana Pawła drugiego. O tym pisałem w kilku książkach. Pisałem między innymi w książce Islamizacja Polski, pierwszy etap. Ona wyszła ponad dziesięć lat temu. I pisałem o tym w książce Masoneria Polska dwa tysiące osiemnaście. Wojna demonów, w rozdziale poświęconym w całości ówczesnemu arcybiskupowi Grzegorzowi Rysiowi i jeszcze wcześniej księdzu biskupowi Grzegorzowi Rysiowi jest taki punkt. Ksiądz biskup Grzegorz Ryś reinterpretuje nauczanie, reinterpretuje w cudzysłowie, nauczanie papieża Jana Pawła drugiego. Czy to już jest herezja? No pytanie tutaj jest retoryczne. I w tym punkcie piszę tak. Na księdza biskupa Rysia zwróciłem szczególną uwagę, gdy zajmując się islamem, zacząłem śledzić dni islamu w Kościele katolickim w Polsce. Najpierw zwróciłem uwagę na jego wystąpienie w trakcie dwunastego dnia islamu, który miał miejsce w dwa tysiące dwunastym roku. Biskup Ryś był wtedy biskupem pomocniczym krakowskim i przewodniczącym zespołu do spraw nowej ewangelizacji działającego przy Komisji Duszpasterstwa Episkopatu Polski. Na początku tego wystąpienia zadał pytanie, czy fakt, że islam istnieje i że wokół nas, a także teraz tutaj wśród nas są muzułmanie, ma jakieś znaczenie dla naszego bycia katolikiem. Czy niesie jakieś pozytywne, ważne przesłanie dla nas? Czy gdybyśmy się nie zajmowali islamem, gdybyśmy nie przyszli dzisiaj do kościoła, bylibyśmy gorszymi katolikami? Czy nasze przeżywanie i rozumienie wiary bez dnia islamu w Kościele katolickim będzie uboższe, czy nie? A jeśli tak, to o co będzie uboższe? Czego będzie brakować naszej wierze? Czego? Odpowiadając na te pytania, arcybiskup Ryś stwierdził. Papież pisze tak.
I tu chodzi o papieża Jana Pawła drugiego. Papież pisze tak. Stosunek Kościoła do innych religii określony jest przez podwójny szacunek. Szacunek dla człowieka w jego poszukiwaniu yy, odpowiedzi na najgłębsze pytania życia i szacunek dla działania ducha w człowieku. Yy, Potem jest zdanie, które papież pisze, to koniec cytatu. Potem jest zdanie, które papież pisze z racji na to, że pierwszy Asyż był rozmaicie komentowany i mówi tak. Cytat z Jana Pawła drugiego. Każdą autentyczną modlitwę wzbudza Duch Święty, tajemniczo obecny w sercu każdego człowieka. I dalej, Duch Święty działa w sercach ludzi i w dziejach narodów, i w kulturach, i w religiach. Tutaj trzy kropeczki, czyli coś zostało wycięte. Ten sam Duch działa zarówno wtedy, gdy daje życie Kościołowi i pobudza go do głoszenia Chrystusa, jak i wówczas, gdy rozsiewa i rozwija swoje dary we wszystkich ludziach i narodach, prowadząc Kościół do odkrywania ich, rozwijania i przyjmowania przez dialog, jako, znowu trzy kropeczki, coś zostało wycięte, no to cały czas cytat z Jana Pawła drugiego. Jakąkolwiek obecność ducha należy przyjmować z szacunkiem i wdzięcznością. Koniec cytatu z Jana Pawła drugiego. I dalej arcybiskup Ryś mówi. To jest niesamowity tekst, wart długiej medytacji. Nam, chrześcijanom, mówi, co, co naprawdę znaczy poparcie wymiaru duchowego w człowieku. Dla nas, chrześcijan, duch musi być pisany wielką literą, bo tu chodzi o Ducha Bożego, który jest, jak słyszeliśmy, w ludziach, narodach, kulturach, religiach. Słyszeliśmy piękny tekst z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian o ziarnie, które jest siane i o tym, że liczy się ten, który daje wzrost. To właśnie Duch jest tym, który rozsiewa ziarno w sercach ludzi, narodów, kultur i religii. I religii, powtarza biskup Ryś. I <coughs> tutaj pojawia się to zdanie, które później powraca w nauczaniu biskupa i arcybiskupa Rysia i pewnie wróci w nauczaniu kardynała Rysia, że Duch Święty działa w islamie. Prawda? Znaczy, zwróćmy na marginesie uwagę na jedno, że Koran został podyktowany Mahometowi przez, tak twierdzi Mahomet, przez ducha wielkiego jak góra, który pojawił się w postaci mężczyzny wielkiego jak góra, który przedstawił się jako Archanioł Gabriel i kilka zdań ten duch powtarza i powtarza i powtarza. I te kilka zdań to Chrystus nie był Bogiem, Chrystus nie był Synem Bożym, Chrystus nie umarł na krzyżu, Chrystus nie zmartwychwstał.
Jaki duch może powtarzać takie zdania, przekazywać je ludziom, utrwalać w ich świadomości? No jaki duch? Czy to może być Archanioł Gabriel, czy to raczej jest szatan lub jeden z jego demonów? I teraz kwestia zasadnicza. Czego zabrakło w tym cytacie z Jana Pawła drugiego przytoczonym przez biskupa Rysia, co znajdujemy w tekście biskupa Rysia, w cytacie dokonywanym przez biskupa Rysia w postaci kropek w kwadratowym nawiasie. Ja poszukałem, co tam było, znalazłem i oto ten tekst. Oto pełny cytat z Jana Pawła drugiego. Stosunek Kościoła do innych religii określony jest przez podwójny szacunek. Szacunek dla człowieka w jego poszukiwaniu odpowiedzi na najgłębsze pytania życia i szacunek dla działania ducha w człowieku. Spotkania międzyreligijne w Asyżu, wyłączając wszelką niejednoznaczną jego interpretację, spotkanie, przepraszam, spotkanie międzyreligijne w Asyżu, wyłączając wszelką niejednoznaczną jego interpretację, było wyrazem mojego przekonania, że każdą autentyczną modlitwę wzbudza Duch Święty, tajemniczo obecny w sercu każdego człowieka. Jest to ten sam Duch, który działa we wcieleniu, działał we wcieleniu, w życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa i działa w Kościele. Nie jest zatem alternatywny względem Chrystusa, ani też nie wypełnia swego rodzaju próżni, jako, jaka według pewnych hipotez miałaby istnieć pomiędzy Chrystusem a Logosem. Gdy Duch Święty działa w sercach ludzi i w dziejach narodów, w kulturach i w religiach, podejmuje on zadanie przygotowania do Ewangelii i nie może nie mieć odniesienia do Chrystusa, Słowa, które stało się ciałem za sprawą Ducha, aby On, człowiek doskonały, zbawił wszystkich i wszystko w sobie złączył. Powszechnego działania Ducha nie należy też oddzielać od jego specyficznego działania w ciele Chrystusa, którym jest Kościół. Zawsze bowiem jest to ten sam Duch, który działa zarówno wtedy, gdy daje życie Kościołowi i pobudza go do głoszenia Chrystusa, jak i wówczas, gdy rozsiewa i rozwija swe dary we wszystkich ludziach i narodach, prowadząc Kościół do odkrywania ich, rozwijania i przyjmowania przez dialog. Jakąkolwiek obecność Ducha należy przyjmować z szacunkiem i wdzięcznością, Ale jej rozpoznawanie należy do Kościoła, któremu Chrystus dał swego ducha, by go prowadził do całej prawdy. No i tu Jan Paweł drugi mówi zupełnie co innego. Zupełnie, bo mówi, to prawda, mówi, tak jest. Duch Święty działa w innych ludziach, w innych kulturach i w innych religiach, ale tylko tam i tylko w taki sposób, że prowadzi to do Chrystusa, że prowadzi to do Kościoła katolickiego. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, że czy Duch Święty działa, czy nie działa, czy to akurat jest Duch Święty, czy to nie jest Duch Święty, to to określa Kościół, a nie ksiądz Ryś, biskup Ryś, arcybiskup Ryś, czy nawet kardynał Ryś. No, mamy tutaj ewidentnie do czynienia z manipulacją, z manipulowaniem tekstem świę... Jana Pawła drugiego, świętego Jana Pawła drugiego, e, manipulowaniem, które ma przekonać słuchacza, że Ryś, biskup Ryś, arcybiskup Ryś, a zapewne kardynał Ryś, pozostaje w pełnej zgodzie z Janem Pawłem drugim i realizuje jego nauczanie, co jest nieprawdą. Myślę, że gdyby, znaczy Jan Paweł drugi posłuchał tych słów, które wypowiadał biskup, arcybiskup Ryś, które zapewne będzie wypowiadał kardynał Ryś, to by się mocno zdenerwował, prawda? I mocno by zareagował. No, wielkie są zasługi kardynała Rysia, czy biskupa, arcybiskupa Rysia, zasługi dla islamu. Duch Święty działa w islamie, Duch Święty, otwierajcie się na islam i tak dalej. To można tu jeszcze przytoczyć w tym momencie, że na jednym z dni islamu yy, yy, biskup Ryś powtarzał, co powtarza do dzisiaj, bo powtórzył to już w momencie, kiedy wiedział o nominacji kardynalskiej, yy, ten cytat z Pisma Świętego, całkowicie wyrwany z kontekstu <clears throat> i przeinaczony. Yy, miłosierdzia mi potrzeba, nie ofiary. Prawda? Który Ryś tak zinterpretował, że mu wyszło, że w zasadzie możemy w perspektywie pomocy innym ludziom zjednoczyć się z islamistami i będziemy tutaj <clears throat> jednością, a reszta nie jest ważna, Bóg nie chce tam modlitw, sakramentów i, i tak dalej, i tak dalej. Tak by z tego wynikało. Powtórzmy.
Zasługa biskupa i arcybiskupa Rysia, zasługi dla islamu były tak wielkie, że został kardynałem, i zasługi w reinterpretacji, <laughs> bardzo złe słowo tutaj, w przeinaczaniu tego, co mówił i pisał Jan Paweł drugi, też są wielkie. Jest wielu takich ortodoksyjnych, tradycyjnych katolików, którzy krytykują, bardzo krytykują Jana Pawła drugiego, ale warto by w tym momencie, gdy się go krytykuje, zajrzeć do jego tekstów i porównać je z tym, co mówi papież Franciszek, prawda? I wyjdzie, że to jest niebo i ziemia. Od śmierci Jana Pawła drugiego zaczęto manipulować i przeinaczać nauczanie Jana Pawła, akcentować pewne elementy tego nauczania. Ja w swoim czasie razem ze swoim synem Michałem Krajskim napisałem taką książkę Jan Paweł drugi Przemilczane nauki, gdzie umieściliśmy te najbardziej takie ostre, mocne, tradycyjne nauki Jana Pawła drugiego i dokonaliśmy ich komentarza, prawda, pokazując, no, jakie pozytywne skutki te nauki dają. Biskup Ryś, arcybiskup Ryś i zapewne kardynał Ryś to jeden z tej, z tej piątej kolumny, którzy robią wszystko, by pamiętać Jana Pawła drugiego jako takiego samego heretyka jak e, sam Ryś. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.